Nie o samą sprawę przekazania naszych myśliwców Ukrainie, ale o to, kto i co o tym wiedział.
Transfer.
Coraz mocniej spiera się Ministerstwo Obrony Narodowej z Kancelarią Prezydenta.
Musiało się wkraść jakieś nieporozumienie.
Chyba mają tam straszny bałagan w kancelarii.
Chodzi o wysłużone MiG-29, które mamy oddać naszym sąsiadom w zamian za dostęp do ukraińskich technologii dronowych i rakietowych.
Wychodzą ze służby.
I o tym wszystkim prezydent miał nie wiedzieć.
Moi współpracownicy mieli rację, nie dostałem oficjalnej informacji o tego typu działaniach.
Władysław Kosiniak-Kamysz ostro skrytykował współpracowników prezydenta.
Posługują się coraz częściej kłamstwami.
Podkreślił też, że temat migów był omawiany i za czasów Andrzeja Dudy, i Karola Nawrockiego, i że na tych spotkaniach byli obecni przedstawiciele kancelarii. A potem już w sieci tak to podsumował.
Po występach ministrów Kancelarii Prezydenta warto postawić pytanie, czy w kwestii polityki wschodniej prezydentowi jest bliżej do kierunku braci Kaczyńskich czy Konfederacji Brauna.
I nie musiał długo czekać na reakcję prezydenckiego ministra.
Polacy pamiętają jeszcze, kto umarzał długi Gazpromowi, kto chwalił rosyjski gaz i kto wydawał takie ulotki, panie przewodniczący PSL. W kwestii polityki wschodniej było wam wtedy bliżej do braci Kaczyńskich czy Brauna?
Od paru dni politycy dzielą się na tych, którzy wierzą szefowi MON-u i na tych, którzy przypisują mu złą wolę.
Ja wierzę w 100% panu prezydentowi Karolowi Nawrockiemu i w tym sensie jest to skandal, który powinien być powodem dymisji rządu.
Premier Kosiniak-Kamysz podaje konkretne daty spotkań, informacje. Nie możemy sobie strzelać takich samobójczych goli. Tutaj prezydent został wprowadzony w błąd.
Dlatego obóz rządzący radzi prezydentowi, żeby wyciągnął konsekwencje wobec pracowników swojej kancelarii.
Zajmują się politykierstwem, a nie informowaniem prezydenta.
W końcu chodzi o bezpieczeństwo, a tutaj politycy nieraz deklarowali ponadpartyjną zgodę.
No nie wyobrażam sobie, żeby zwierzchnik Sił Zbrojnych, prezydent Rzeczpospolitej nie wie o tej decyzji odnośnie dalszego rozbrajania Polski na rzecz Ukrainy.
Rozumiem to jako kolejna odsłona wojny Pałacu Prezydenckiego z rządem. Szkoda, że akurat gra bezpieczeństwem Polski.
Ale do tej pory współpraca między MON-em i Pałacem Prezydenckim należała raczej do tych poprawnych.
My w ponadstandardowy sposób informujemy pana prezydenta o wszystkim i jego współpracowników.
Nasza współpraca wygląda dobrze w wielu zakresach.
Mimo wyraźnego sporu dotyczącego przepływu informacji w temacie migów i Władysław Kosiniak-Kamysz, i Karol Nawrocki deklarują, że są gotowi spotkać się i wszystko wyjaśnić. Monika Celej, Wydarzenia.